Dziennik Happy Mamy, czyli filmowe perypetie Marty Leleniewskiej i jej córeczki Kai. Wszystko, co powinna wiedzieć młoda mama w filmowym poradniku w pierwszej w Polsce internetowej telewizji rodziców happy T V kropka p l. Nasza Happy Mama Marta Leleniewska wybrała się z córeczką Kają na pierwszą wizytę do okulisty. Doktor Monika Dzięgielewska odpowiedziała na pytania Marty dotyczące rozwoju wzroku u dziecka.
Kiedy z małym dzieckiem po raz pierwszy pójść na wizytę do okulisty?
Nie ma takiej dolnej granicy wieku, która sugeruje, że powinniśmy się udać do specjalisty, bo musimy obserwować nasze dziecko. Nawet jak nam się wydaje, że się nic nie dzieje, to powinniśmy do pierwszego roku życia naszego malucha przebadać. A jeżeli u nas w wywiadzie stwierdzamy jakąś wadę wzroku, niepokoi nas, bo my chorowaliśmy, mamy tak zwaną przeszłość okulistyczną, to nawet do pół roku to, dzie- to dziecko przyprowadzamy do okulisty.
Patronem telewizji jest producent pieluszek Happy.